Taki jest backstage właśnie. Tak to się robi. Założę tą szapkę. Cześć, słuchajcie, ja jestem Makkytek, a dzisiaj zaczynamy świąteczne daily, znaczy adwentowe daily, ponieważ przez najbliższe, no raczej 24 dni postaram się nagrywać filmy z różnych rzeczy związanych ze świętami.
Powiedziałem, że daily, ale chodzi bardziej o to, że po prostu przez te dni będę nagrywać, ale nie codziennie.
Testy jakichś produktów. Mamy Coca-Colę, bo święta bez Coca-Coli to nie są święta. Wagę. Mamy miskę, ale to nieważne wszystko, bo mamy świąteczne lejsy, moi drodzy. Było dużo memów zawsze o tym, że jakieś smakowe lejsy na zasadzie owocy, takich rzeczy. A tu mamy normalnie jabłko karmel, co nie? Więc wjeżdżamy w to, zobaczymy, jak to smakuje. Jedzenie mi się zrobiło. Na razie chipsy, tak? Chipsy! Bo jakby było na przykład mega niedobre, to jestem trochę ugotowany, bo mam jeszcze trzy paczki tego. Próbujemy. Jezus, ej, nigdy się nie spodziewałem, że poczuję zapach z czegoś tak słodkiego po otworzeniu paczki lejsów. Nie wiem, dobra, próbuję. Czy ja wiem? Czy ja wiem? Poczekaj, muszę tego pojeść, może się przeje po prostu. Totalnie nie miały sensu. Może by to miało, wiecie, sens na jakimś cieście. Jakby to były chipsy z ciasta, to ciasto by też było lekko słodkawe. A te ziemniaki jednak są, no ziemniaki to są, tak? Nie, może po zjedzeniu jednej stwierdzę, że to jest majstersztyk smakowy, ale zobaczymy. Kurde, staram się jakoś przekonać do tego smaku, jakoś tak wejść w niego. To po prostu nie jest dobre. To wygląda epicko, nie? To opakowanie. Wygląda to ładnie. Jednak jest to dziwne. Zjadłem tylko 10 gramów. Ja tego już nie chcę, actually. Co oni wymyślili? I mam wrażenie, że to jest taki smak, który teraz jeszcze jestem w stanie jeść, bo powiedzmy to próbuję, a później jak o tym pomyślę, to już będę miał odruch wymiotny i stwierdzę, nie, nie chcę tego więcej jeść, nie? Miałem tak kiedyś z jakimś sosem mango chyba od Fanexa. Był on jakby świeży i mogłem go próbować, to próbowałem, jadłem, a później jak o nim pomyślałem, to miałem takie, nie no co. Się w ogóle dziwię, że to zdało jakiekolwiek testy smaków, nie? Że ludzie uznali, że to będzie okej, to wypuścić, nie wiem. A i powiem wam, że teraz już myślę o tych chipsach, to tak mnie obrzydzają wręcz, nie? Nie lubię narzekać, że coś jest słabe, ale to realistycznie jest słabe, jakby. Ja się zbełtam tutaj, jak to będę dalej jadł, no serio. Kurde, ej, smutno mi jest, naprawdę, bo ja myślałem, że to będzie epicki. No i się zawiodłem po prostu, tak? Jeżeli coś nie smakuje, ale nie ma czegoś tam, powiedzmy, w sobie obrzydzającego, to się zniesie jeszcze, nie? Ale w momencie, kiedy coś ma jakiś taki w sobie obrzydzający moment w trakcie jedzenia, no to już jest przesada. To już jest serio przesada. Możecie dać znać, co myślicie o tych chipsach, co myślicie o mojej opinii, czy reluję, jak to mówi młodzież, czy nie reluję, czy w ogóle gadam głupoty i to jest mega banger. Ja się żegnam z wami, do zobaczenia jutro w kolejnym adwentowym vlogu. Siema.